Wiewiórki i bobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam gorąco serdecznie. Ja dotarłem do takiego pięknego tutaj parku, także przypadkiem, więc wyszedłem sobie i żeby sobie pochodzić, pospacerować, dotlenić się, przewietrzyć głowę. Przeczytałem dzisiaj w internecie i myślę, że jest to prawda, że pracownicy TVP publicznej, pisowskiej, propagandowej telewizji publicznej TVP wypłacą sobie nagrody, w sensie premie, w wysokości totalnie 15 milionów złotych. Tak, tak, tak. Oczywiście nie myślcie, że o, to kupa pieniędzy, bo do podziału 15 milionów złotych jest między 2825 osób, pracowników TVP. Szybko to licząc, oczywiście nie w głowie, zrobiłem to wcześniej, gdyby podzielić 15 milionów na tą właśnie liczbę pracowników, to wychodzi na głowę 5300. 5300 na głowę, ale oczywiście wiadomo, że to nie jest tak, że każdy dostanie równą sumę, tylko w zależności od tego, jaką kto tam pełni funkcję i jak bardzo przypodobał się władzy czy prezesowi Kurskiemu, ten dostanie swoją działkę. Ale chcąc nie chcąc, po prostu w czasach pandemii, gdzie kurwa upadają coraz to kolejne przedsiębiorstwa, małe i średnie biznesy, ludzie tracą pracę, są na jakichś gównianych zasiłkach, które nie starczają na nic. I po prostu jest ogólny syf i rozpierdziel, gdzie z tymi szczepionkami to jest taki syf, taki burdel, że nawet Bareja by tego nie wymyślił, a minister, jak on się nazywa ten, a już nieważne nawet jak się nazywa, oni wszyscy są z jednej dupy wyjęci. Mówią, że to wszystko jest zorganizowane, brakuje tylko ludzi, którzy chcieliby się szczepić. I tak dalej, i tak dalej. Jest taki syf. Oni przyznają sobie nagrody. 15 milionów. Najlepsze jest to, skąd te pieniądze się wzięły. Otóż wyobraźcie sobie, moi drodzy, że jest to zysk. Jest to zysk wypracowany przez Telewizję Polską.
Tak? Skąd się wziął ten zysk? Otóż pamiętacie, jak przeznaczono 2 miliardy złotych na media publiczne. I to na media publiczne mówię świadomie, bo Telewizja Polska dostała z tego 1,12 miliarda, czyli miliard 112 milionów. W 2019, pamiętacie to, ten wielki skandal, to głosowanie. I wyobraźcie sobie, że telewizja publiczna nie wydała tych wszystkich pieniędzy przez rok 2020 i to, czego nie wydała, brawo, że nie wydali wszystkiego, to jest zysk telewizji polskiej, TVP publicznej. Czyli skoro oni wypracowali zysk, no to z tego zysku sobie wypłacą premię. Teraz, żeby wam przypomnieć, to nie są pieniądze rządu, który ma tam zaskórniaki gdzieś. To znaczy ma, ale jakby na to nie patrząc, to są zawsze pieniądze podatników. Więc jeżeli wy płacicie na TVP, czy wszystkie media publiczne, czy w ogóle wszelakie podatki, to stąd rząd ma budżet, który po prostu on rozlokowuje tu i tam i siam, wiadomo, administracja, media publiczne, samorządy, szczególnie te wolne od LGBT, dostają pieniądze od rządu. Rząd tylko rządzi naszymi pieniędzmi i to jest wszystko. I z naszych pieniędzy rząd przyznał miliard 112 milionów dla telewizji polskiej, publicznej, z czego ona nie wydała wszystkiego, a to, co zostało, policzyła sobie jako zysk. Bo to jest ogromny zysk nie wydać w jeden rok miliarda 112 milionów. I stąd mają teraz 15 milionów do podziału jako nagrody, premie dla swoich pracowników. I co? Widzicie już cyniczną, śmiejącą się mordę Kaczyńskiego, czy jeszcze nie? Jak jeszcze nie widzicie, to już pewnie za jakiś czas, za kilka miesięcy wejdzie w Polsce prawo, wedle którego nie będzie można odmówić przyjęcia mandatu.
Wedle którego trzeba będzie udowodnić, że jest się niewinnym. W skrócie oczywiście. Skoro nie będzie można przyjąć, nie będzie możliwości nieprzyjęcia mandatu, to oznacza, że mandaty trzeba będzie płacić. A jeżeli akurat nie będziesz miał przy sobie pieniędzy, żeby zapłacić mandat policjantowi, który ci go wypisuje, na przykład za zakłócanie porządku publicznego, albo za łamanie obostrzeń w związku z pandemią, to ściągną ci to z konta. Drogi podatniku. Mam nadzieję, że elektorat PiS jest zadowolony. O, wchodzę do tunelu, zobaczcie. Taki tunel. Taki tunel, przeszedłem przez taką uliczkę. Wracając, teraz będzie trochę ciemniej, ale wracając, mam nadzieję, że elektorat PiS jest bardzo zadowolony z takiego rządu. Lubię chodzić po takich ciemnych tutaj, prawda, piwnicach. Ja tu sobie oglądam. To jest wszystko pozamykane niestety. Lubię stare strychy, piwnice, takie dziury, takie. Wszystko zamknięte, a szkoda, bo to no tak jak w piwnicy. No i mam nadzieję, że po prostu wiecie, co się dzieje, o co chodzi. Chodzi o to, żeby obywatel chodził na smyczy w kagańcu, jak piesek, żeby gryzł, jak mu zawoła pan, jaką komendę mu pan jego i władca, Jarek w skrócie Kaczyński. W skrócie, no bo wiadomo, że to nie tylko Jarek jest tylko głową tego pojebanego mózgu, a te pieski, te dobermany jego, te kutaski wykonują jego polecenia i wszystko to dąży do tego, żeby po prostu człowieka wolnego w demokratycznym kraju niby, żeby go ubezwłasnowolnić i żeby chodził jak piesek na smyczy w kagańcu, żeby nie miał nic. Bo niedługo praca to nie będzie jakaś normalna rzecz, to będzie przywilej. Praca to będzie przywilej. Mam nadzieję, bo też oglądałem taki film, że górale na Podhalu już się buntują i od poniedziałku ma wszystko ruszyć. Mają otworzyć swoje biznesy, swoje kluby, kawiarnie, restauracje, hotele, wyciągi. Mam nadzieję, że to się stanie, chociaż wiecie, w świetle tego, co się dzieje, to wygląda na to, że dla rządu PiS będzie w interesie, żeby przedłużyć tą pandemię koronawirusa do nieskończoności, bo to będzie służyło temu, że jeśli ludzie, niezadowoleni ludzie wyjdą na ulicę, będą demonstrować, okazywać swoje niezadowolenie, no to oni będą nakładać mandaty za zakłócanie porządku, za nielegalne zgromadzenie i tak dalej. I będą na tym zarabiać pieniądze, no.
Bo przecież cała kasa, która gdzieś tam była, poszła już i na Rydzyka, i na Rydzyka. Dochodzę w takie miejsce, że nawet nie wiem, gdzie wyjść. Poszła na Rydzyka, poszła właśnie na szczujnię TVP, do biskupów, no i oczywiście do kieszeni polityków. A jest do podziału, bo tych skurwieli jest kilkadziesiąt tysięcy w całej Polsce. Więc jest co dzielić. A później nie ma. I co? I trzeba podnieść podatki. Bo tak już niedługo podatki wzrosną o 30%. Bonjour. Mam nadzieję, że to was też nie ominęło. Cieszycie się. Jesteście zadowoleni. No ale bawcie się tak dalej. Mówię specjalnie wy, bo ja od samego początku, jak tylko zobaczyłem te ryje i tą kampanię wyborczą w 2015 roku, to wiedziałem, co kurwa będzie. I pisałem o tym głośno. No tylko tak. Cynizm i... O, zmęczyłem się. Cynizm i sarkazm nic nie pomogą. Więc zadaję to pytanie już wielu osobom, a teraz zadam je tutaj. Czy jest jakiś legalny, demokratyczny sposób na to, żeby po prostu odciąć władzę, żeby zakończyć rządzenie tych ludzi, którzy ciągną nas na samo dno, do upadku tego kraju? Czy istnieje jakiś legalny sposób? Bo ja nie wiem, nie znam. Bo to wygląda na razie tak, że Kali wygrał wybory, wyście kurwa głosowali i Kali teraz wprowadza swoje prawa, a wy mordy w kubeł, bo Kali rządzi, tak? Kali teraz rządzi i Kali rządzi po raz drugi. To jest dla mnie chore, ja tego nie ogarniam. Jak można na tych syfiarzy śmierdzieli, tych obłudnych, zakłamanych bydlaków głosować dwa razy z rzędu? No ale wiemy, że Polska to kraj fanatyczny trochę, więc jest około 10 milionów fanatyków, którzy mają różańce w kieszeni, mają krzyżyki na piersiach i oni będą głosować na tego, który broni chrześcijańskiej Polski katolickiej, wartości narodowych. Oni będą na niego głosować, dopóki tak nie dostaną w pizdę na równi z tymi, którzy nie głosowali na nich, że im się odechce. To tyle chyba. Już nie będę dalej mówił, bo szkoda śliny tak naprawdę.
Mam nadzieję, że po prostu cały ten syf z koronawirusem, to co oni wyprawiają z tym krajem i jak korzystają z pandemii, jak zarabiają na niej, to się skończy po prostu i kiedyś miejmy nadzieję, że zaczniemy żyć w normalnym kraju, normalnie rządzonym, gospodarowanym, tak jak należy, no. Kotek uciekł. Dobra, to tyle. Pozdrawiam na razie, ja se tu łażę uliczkami Saint-Pierre-de-Beuve, bo tak się nazywa ta mieścina, gdzie moja żona pracuje. Także pozdrawiam was, trzymajcie się. Jeżeli ktoś stracił pracę, niech ma nadzieję, że może się coś zmieni, może ją odzyska. Jeżeli ktoś ma biznes, musiał go zamknąć albo biznes mu splajtował, niech ma nadzieję, że ta sytuacja się odmieni. Po prostu miejmy nadzieję i róbmy wszystko, żeby tych bydlaków, tych dziadów, tych krwiożerczych, nieudolnych zasrańców odsunąć od władzy. I tyle. Pozdrawiam, cześć, na razie.